Poranny koszmar na drodze wojewódzkiej numer dwieście pięć w Grzybnie, niedaleko Darłowa. Piątek, godzina siódma, uczniowie jadą do szkoły, wszystko wygląda jak zwykły dzień, aż nagle z przeciwka nadjeżdża osobówka. W jednej chwili słychać potężny huk, echo metalu rozrywanego o metal. Samochód osobowy z impetem wbija się w szkolnego busa przewożącego licealistów. Oba pojazdy stają w ogniu odłamków, a w kabinach zakleszczają się kierowcy. Świadkowie natychmiast wzywają pomoc. Na miejsce dociera straż pożarna, policja, a nad drogą zaczyna krążyć śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Ratownicy z ogromnym trudem używają sprzętu hydraulicznego, by wydobyć rannych z pojazdów. Cztery osoby w ciężkim stanie zostają przetransportowane do szpitala, wśród nich dwudziestojednoletni kierowca osobówki, dwudziestotrzylatka, siedemdziesięciojednoletni mężczyzna i sześćdziesięcioletnia kobieta. Pozostałe osoby, w tym uczniowie, trafiają pod opiekę rodziców. Według wstępnych ustaleń policji to młody kierowca auta osobowego mógł doprowadzić do tragedii. Wciąż ustalane są szczegóły wypadku, ale jedno jest pewne, tylko błyskawiczna reakcja służb zapobiegła jeszcze większemu dramatowi. Funkcjonariusze apelują o rozwagę. Jesienna aura, śliska nawierzchnia, poranne mgły to połączenie, które każdego dnia zbiera tragiczne żniwo. Wystarczy sekunda nieuwagi, by życie wielu osób legło w gruzach.